Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Zielonogórskiego, mimo że liczy sobie niespełna rok istnienia, to już został zauważony na polskiej mapie uczelni kształcących studentów na kierunku prawo. Dziennik Gazeta Prawna opublikował pod koniec czerwca dziewiąty ranking Wydziałów Prawa. Nasz Wydział Prawa i Administracji, ponieważ istnieje od niecałego roku, nie mógł zostać ujęty w klasyfikacji ogólnej tego rankingu, ale zostały zauważone jego mocne strony, a mianowicie wymogi nauczania. W tej kategorii nasz wydział otrzymał taką samą liczbę punktów, czyli czternaście na piętnaście możliwych, jak Wydziały Prawa i Administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego i Uniwersytetu Warszawskiego, które w całym rankingu zajęły dwa pierwsze miejsca. O szczegółach tego wyróżnienia, jak również o podsumowaniu pierwszego roku istnienia Wydziału Prawa i Administracji na naszej uczelni porozmawiamy z naszym dzisiejszym gościem, panem doktorem Piotrem Mysiakiem, prodziekanem Wydziału Prawa i Administracji. Dzień dobry, witam pana, panie dziekanie.
Dzień dobry. No jeśli chodzi o to nasze, ten ranking, no myśmy próbowali z kilkoma gazetami. Dziennik Gazeta Prawna zrobił nam przysługę i zgodził się ująć nas w rankingu. Niestety to jest pewien problem, ponieważ w tych rankingach są oceniane kwestie dotyczące na przykład ilości studentów, którzy ukończyli. No my jesteśmy jeden rok, działamy, no nie możemy tutaj się pochwalić, że jakiś nasz student dostał się na aplikację, no bo mamy dopiero pierwszy rok. A to jest
Dokładnie, czyli w tej klasyfikacji całkowitej wydział nie mógł zostać uwzględniony, ale co wpłynęło na to, że w tej kategorii wymogi nauczania, czyli de facto program nauczania, otrzymaliśmy tak wysoką notę?
znaczy położenie nacisku na przedmioty tak zwane dogmatyczne, te, które się zajmują praktyczną działalnością prawa i tym, co potem w praktyce ma dosyć spore znaczenie. Te przedmioty tak zwane dogmatyczne, no przede wszystkim prawo cywilne, prawo karne, prawo administracyjne, one u nas są prowadzone w sposób dosyć rozbudowany i to właśnie zostało docenione. No oczywiście tam chodziło również o takie przedmioty jak prawo handlowe, ale to są głównie te przedmioty nakierowane na praktykę, no bo większość tych rankingów ocenia e, pod kątem przyszłego życia zawodowego, no i tutaj te, te wartości, to, że my chcemy przygotować tych studentów pod praktyczne działanie, przygotować do aplikacji, zostało bardzo wysoko ocenione.
Nasi studenci na kierunku prawo kształceni są według autorskiego programu. Co go wyróżnia tak naprawdę spośród innych programów funkcjonujących na uczelniach?
Może tutaj warto powiedzieć o trzech rzeczach. On jest, został skonstruowany troszkę inaczej. Pierwsza rzecz to to, że położyliśmy właśnie nacisk na, dogmat, na nauki dogmatyczne, czyli te praktyczne nauki, które zajmują się poszczególnymi dziedzinami prawa. A druga rzecz To coś zupełnie nowa, dwie kolejne rzeczy są zupełnie nowatorskie u nas w kraju i nikt w takiej skali i w taki sposób tego nie robi. Stworzyliśmy osobny blok przedmiotów kazuistycznych, czyli taki, gdzie jest w części tej podstawowej, jest na przykład prowadzony wykład z prawa cywilnego. I w, do tego wykładu są obowiązkowe ćwiczenia. I w tym samym semestrze oprócz tego jest prowadzony wykład z prawa karnego i z prawa administracyjnego. Dodatkowo każdy student może sobie wybrać, w czym będzie się chciał specjalizować. I jeżeli uz-, i będzie miał do wyboru, tutaj oczywiście są pewne parytety i pewne inne, bardziej skomplikowane rzeczy, ale mówiąc w pewnym uproszczeniu, będzie mógł sobie wybrać, chce nabywać umiejętności praktyczne i rozwijać się w jednym z tych kierunków, czyli na przykład chce być cywilistą, karnistą, administratywistą. I tutaj studenci mogą sobie wybrać te przedmioty kazuistyczne. Na czym to polega? No na tych przedmiotach kazuistycznych e, będą rozwiązywali e, tak zwane kazusy, czyli sytuacje, do których trzeba przy-, zastosować, odpo-, znaleźć odpowiedni stan prawny, zastosować ten stan prawny, e, umieć to uzasadnić. To są takie zajęcia praktyczne, dołożone i w takim wymiarze nie robi tego żaden uniwersytet w Polsce.
To, co ważne chyba w tym programie, to również fakt, że wydział przygotowuje pod konkretne aplikacje, przygotowuje studentów pod konkretne aplikacje.
Tak, to jest ta, trze- to jest ta trzecia no, nowa rzecz, ponieważ e, u nas w Polsce panuje takie przekonanie, że studia powinny dać pewien zasób wiedzy, a praktyki to powinniście się nauczyć na aplikacjach i najlepiej na aplikacje to sami się przygotujcie, dostaniecie się, to się dostaniecie, nie, to nie. My trochę inaczej na to patrzymy, no bo właściwie mm, stwierdziliśmy, że, że, że podstawą tego, co potem chce człowiek robić, no to są aplikacje. No i um, u nas e, każdy student na czwartym roku, czyli półtora roku, to jest ósmy seme-, po ósmym semestrze, czyli e, siódmy, ósmy, e, przy, e, półtora roku przed zakończeniem studiów musi się zdecydować, e, do których aplikacji będzie się przygotowywał. Musi wybrać dwie spośród pięciu. W chwili obecnej jest pięć aplikacji i mamy w formie ćwiczeń specjalne zajęcia, które będą przy-, przygotowywały do wybranych dwóch aplikacji, które każdy ze studentów ma sobie wybrać dwie. Często wymogi na te aplikacje są dosyć podobne, dlatego też możliwość kształcenia się do dwóch zapewnia pewną możliwość poszerzenia wiedzy, spojrzenia na to w trochę inny sposób. No i te zajęcia mają za zadanie przede wszystkim przygotować i kończą się symulacją egzaminu na daną wybraną aplikację, czyli no tam ktoś się kiedyś naśmiewał, że taka próbna matura.
Mhm, że będą mieli okazję tak naprawdę sprawdzić się w tym, czego się nauczyli, jak to wygląda.
Zgadza się.
Czasami te egzaminy wyglądają bardzo przerażająco dla osób, które pierwszy raz do nich podchodzą, więc Taka próba może im sporo ułatwić.
No, Tak, no tak człowiek jak przeczyta o tych strasznych testach, tak dalej, no bo weź, pierwsza rzecz, którą weźmie, no to wymogi te egzaminacyjne, jak człowiek je przeczyta, no to one naprawdę strasznie wyglądają, ale możliwość popatrzenia na to i e, z, zobaczenia, że ten może nie jest aż takie straszne, że, że, że to jest po prostu trzeba się nauczyć, dużo się nauczyć, ale to jest do zrobienia i to jest też daje w pewien taki, taką formę, no, e, pewną formę sprawdzenia. Zobacz, no to będzie w ten sposób wyglądało, może no nie jest dokładnie tak samo, bo to jest symulacja, no to tam pewnych rzeczy nie wszystko da się zasymulować, ale zawsze taki student będzie miał większe spojrzenie na to, jak to wygląda. Mamy nadzieję, że w ten sposób również zachęcimy ich, bo ja pamiętam z moich, gdy ja kończyłem studia, wiele osób bało się tego, bało się pójść, było to lęk przed nieznanym. Tutaj będzie znacznie prościej moim zdaniem.
Taka próba na pewno im się przyda. W tej chwili na wydziale na obu kierunkach, czyli na prawie i administracji, studiuje ponad czterystu trzydziestu studentów. Jak wygląda rekrutacja, tegoroczna rekrutacja kandydatów?
Eee, powiem szczerze, no w chwili obecnej całkiem dobrze, przy czym trzeba pamiętać, że e, no, na, na studia niestacjonarne my w zeszłym roku większość kandydatów zgłosiła się we wrześniu. Podobnie jeśli chodzi o studia drugiego stopnia administracji, również większość kandydatów zgłosiła się w, pod koniec terminu we wrześniu. Także jeśli chodzi natomiast, tak, bo, bo, bo pierwszy stopień się kończy, muszą złożyć, dlatego też na dzień dzisiejszy mamy do, do ponad stu, chyba dobrze ponad stu kandydatów na kierunku prawo stacjonarne i o ile mnie pamięć nie myli, co najmniej jedną grupę, czyli chyba jakoś trzydzieści parę osób na administrację pierwszego stopnia, ale to mówię, to w zeszłym roku było ciut gorzej o tej porze roku i w tym roku, no mówię, ta rekrutacja jest znacznie lepsza i my tutaj jesteśmy bardzo zadowoleni.
Po obronach w ramach pierwszego stopnia. Żadnych obaw Państwo nie mają. Przypomnijmy, że rekrutacja na, na wszystkie kierunki prowadzone na wydziale trwa do czternastego września, więc jeszcze jest szansa, aby rozpocząć studia. Wydział prowadzi studia stacjonarne i niestacjonarne, jednolite magisterskie na prawie, pierwszego i drugiego stopnia również stacjonarne i niestacjonarne na administracji, ale także w ofercie wydziału znajdują się studia podyplomowe. Do kogo adresowane są te propozycje?
Tutaj studia podyplomowe dosyć szeroko adresujemy, ponieważ no, mamy różnego typu rzeczy związane, na przykład mamy studia dotyczące prawa europejskiego, różnego typu funduszy europejskich, Mamy tutaj, one są adresowane dosyć szeroko do ludzi, którzy chcą no, mieć jakoś, no, głównie chodzi o pieniądze, czyli ludzi, którzy chcą pozyskiwać środki z Unii Europejskiej, całkiem niemałe. Mamy też studia takie bardzo specjalistyczne, na przykład dla tłumaczy. Mamy studia z, zak- z zakresu prawa pracy i kadr, które również są adresowane już tak bardziej pod praktykę. No, studia podyplomowe ze swej istoty są to studia, które mają, e, mają e, zapewnić pewien, tak, dodatkową wiedzę i one już nie są tak ogólne jak studia te akademickie, tylko tutaj są podokreślone często dosyć szczegółowe grupy robione. Tam są jeszcze jakieś sprawy podatkowe, o ile mnie pamięć nie myli, kwestie podobne. E,
Do wyboru jest aż osiem kierunków. W tej chwili myślę, że ta oferta będzie, będzie poszerzana.
tak, zgadza się i, be, i myślę, że będzie więcej jeszcze.
Warto zaglądać na Państwa stronę internetową, bo tam znajdują się aktualne informacje na ten temat, między innymi. Rozwój wydziału to także inwestycja w kadrę i działalność naukowa pracowników naukowych wydziału. Jak wygląda rozwój Wydziału Prawa i Administracji naszej uczelni w tym aspekcie?
Tutaj, jeśli to warto podkreślić, my już od początku byliśmy tutaj dzięki przede wszystkim postawie władz, pana rektora, pani rektor Graczyk. Tutaj mieliśmy tą kadrę bardzo, no bo normalnie gdy otwierają kierunek prawo, no to mówi się o tej magicznej szesnastce, czyli sześciu profesorów, dziesięciu doktorów. U nas na początku mieliśmy już trzydziestu czterech pracowników. Mieliśmy ponad dwunastu profesorów, także tutaj no, trzeba przy, podkreślić to, że mieliśmy tą kadrę, mamy tej kadry dosyć sporo, to jest kadra bardzo wysokiej jakości, udało nam się pozyskać bardzo e, młode i e, bardzo fajne osoby, które się rozwijają naukowo i są dosyć ambitne. To zresztą widać tutaj po różnego typu przedsięwzięciach. W tym czasie no, e, nasz wydział organizował bądź współorganizował cztery konferencje, dwie konferencje takie, e, które samodzielnie tutaj organizowaliśmy, no i w przypadku dwóch byliśmy współorganizatorem, co w ciągu roku i od rozpoczęcia działalności jest dobrym wynikiem. A tutaj warto się jeszcze pochwalić jedną rzeczą, jeśli mogę. We wrześniu, to jest to, co teraz robimy, pięćdziesiąty siódmy zjazd Katedr Prawa Konstytucyjnego. To jest bardzo prestiżowa impreza, którą panu dziekanowi Banaszakowi udało się pozyskać dla naszego wydziału. I to jest naprawdę bardzo prestiżowa, bardzo duża e, impreza. No i nowy wydział, e, wiele osób nie do końca nawet wierzy, że taki nowy wydział wziął się, podjął organizacji tak potężnej imprezy, bo tam kilkaset osób przyjedzie na tą imprezę, to są ze wszystkich katedr prawa konstytucyjnego w Polsce.
I to jest impreza międzynarodowa, bardzo duża. No tutaj będzie jeszcze, będzie się działo, oj, będzie się działo.
Będzie się działo. <laughs> Czyli dodajmy, że konferencja w dniach będzie odbywała się na Uniwersytecie Zielonogórskim w dniach od siedemnastego do dziewiętnastego września. Jeszcze chciałam zapytać o jedną rzecz, bo działalność naukowa, działalność dydaktyczna to są bardzo ważne aspekty funkcjonowania każdego wydziału, ale nie mniej ważne jest także życie studenckie i ta działalność żaków. Czy naszym studentom udało się już na tyle zintegrować, poznać i zaktywizować, że zawiązali jakieś koła naukowe, studenckie?
Tak, zawiązali koła, o ile pamięć nie myli mnie, jest ich cztery, cztery i tutaj kolejne koła się szykują, ponieważ, no powiedzmy sobie szczerze, koło naukowe z reguły y, zainteresowuje pewnym rodzajem działalności. I tutaj no, studenci po pierwszym roku no, mieli na razie tych y, wykładów bądź zajęć, które mieli, no mieli na razie tylko część tych zajęć. Także no, przypuszczamy i tutaj się myślę, że będzie więcej tych kół, ale już teraz można powiedzieć, że i nasz samorząd studencki bardzo prężnie działa. E, tutaj udało, udaje nam się ich dosyć dobrze zaktywizować, gdy na przykład zaprosiliśmy gości zagranicznych, bo to jest naszą taką tradycją, że udaje nam, że prosimy, żeby jacyś naukowcy, ostatnio była na przykład profesor Josipowicz u nas z Chorwacji, która bardzo ciekawy, prywatnie żona pana prezydenta Chorwacji.
Gościła na wydziale, tak?
Tak, gościła na wydziale i tutaj trzeba przyznać, że studenci świetnie się zorganizowali i tutaj właściwie sami dosyć było bardzo miło przyję- została przyjęta pani profesor, zresztą poprzedni goście również, także tutaj um, jest to i widać to życie studenckie i myślę, że, że ono się coraz bardziej będzie rozwijało, w szczególności, że, że, że koła st- studenckie na prawie w chwili obecnej, w szczególności na prawie, może to wynika z tego, że te studia trwają pięć lat.
Mhm.
Są studiami jednolitymi, no i e, wiem z innych.
Ludzie zdążą się poznać, sprawdzić w wielu sytuacjach.
Tak.
Wobec tego tak, życzymy przede wszystkim tego, żeby rozwijał się wydział dalej tak dynamicznie jak do tej pory, zarówno w kontekście kadry, jak i studentów, żeby państwu pracowało się tu dobrze, a studentom przyjemnie studiowało. Życzę dalszych sukcesów. Dziękuję panu serdecznie za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Państwa i moim gościem był pan doktor Piotr Mysiak, prodziekan Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Zielonogórskiego.